Siemanko, 7 czerwiec 2023 roku. Wchodzimy na Krupówki. Mamy godzinę 12. I tak o tej porze prezentują się Krupówki. Odcinki z Krupówek postaram się Wam nagrywać każdego dnia. Zobaczymy, czy będę w stanie to zrobić, ale mam nadzieję, że tak. Ludzi na Krupówek bardzo dużo. Czy powiedziałbym, że tak średnio, jak na tą godzinę. No wiadomo, dzisiaj jeszcze jest dzień pracujący, no to nie będzie jeszcze dzisiaj dużo, dużo osób. Wszyscy przyjadą albo jutro z samego rana, albo dzisiaj wieczorem do północy. No ale o tej porze jest akurat tyle ludzi. Także tak to mniej więcej wygląda. I oczywiście idziemy sobie cały czas na dół. A ja z tego miejsca zachęcam Was do zostawienia łapki w górę. Zachęcam też do zasubskrybowania kanału. W ten sposób będziecie na bieżąco z wszystkimi moimi filmami. Pomożecie też mi wbić 1000 subów przy okazji. A wiadomo, im więcej wyświetleń, tym bardziej motywuje mnie to do nagrywania kolejnych filmów dla Was. Także też zachęcam. Zapraszam też na mojego Instagrama, tam macie codziennie wstawiane relacje z Zakopanego, także możecie sobie zobaczyć i być na bieżąco, jak to tutaj wygląda o każdej porze dnia. Pełno restauracji dookoła. Budek z oscypkami, oczywiście za chwilę wam pokażę stoisko z cenami. Mam nadzieję, że mi się uda nagrać. Tam przy wejściu było jedno, ale akurat było zamknięte, nie było nikogo. Tutaj po lewej stronie widzicie, już dochodzimy do jednego. Także za chwilę wam pokażę, jak kształtują się ceny w ten weekend, który się właśnie dzisiaj zaczyna. Tutaj możecie zobaczyć piękną restaurację, piękny budyneczek. A my dochodzimy już do środka Krupówek, można powiedzieć.
Już widzę, że można płacić kartą. Dzień dobry. A ma pani takie może takie małe czosnkowe te?
Z czosnkiem niedźwiedziem?
Tak, tak. O, tu są, no.
To tutaj jest, no.
W jakiej cenie?
Po 2,50 mamy wszystkie malutkie.
A można płacić kartą?
Można. Mhm.
To dwa bym poprosił. Mhm.
Dobrze. Co tam Państwo? Skąd żeście przyjechali?
A przyjechaliśmy z Dolnego Śląska, z Krzeszowa.
O, wiem. I kiedy jedziecie?
A w sobotę wyjeżdżamy wieczorem.
W sobotę. No to fajnie. To słuchajcie.
No, ale miesiąc temu byliśmy też tutaj na majówce.
A przed chwilą mogliście zobaczyć, jak kształtują się ceny oscypków. Ceny są bardzo dobre. W ogóle się nie zmieniły od zeszłego miesiąca, od majówki. Pani bardzo uprzejma, bardzo miła, jak mogliście usłyszeć. Także polecam wam tutaj stoisko. Ono jest tutaj na środku, po prawej stronie, jak idziecie w górę. Także serdecznie wam polecam. Ostatnio tutaj jak byłem na majówce, to też jadłem, też były bardzo dobre oscypki. Później też sobie spróbuję tego, co kupiłem przed chwilą. To najwyżej dam wam znać w komentarzu, czy były dobre, czy... No oczywiście na pewno będą dobre, bo mówię, tak jak mówię, już jadłem ostatnio tutaj. No, teraz aktualnie znajdujemy się na środku. Tutaj mamy tą nowo wybudowaną galerię handlową. Tutaj jest ten mostek, gdzie czasami, no zazwyczaj codziennie przesiaduje biały miś z Janosikiem. Także możecie go tutaj spotkać. Tak to tutaj wygląda pięknie. A my idziemy dalej. Możecie podziwiać piękne budynki, piękne restauracje po bokach. Oczywiście jeszcze nie wszystkie są otwarte, bo tak jak mówię, mamy godzinę 12 dopiero. Ale tak, jak na tą godzinę jest dużo ludzi.
Tutaj mamy Fashion Street, Krupówki 29, ulice tutaj ze sklepami. A my pomału zbliżamy się już ku końcowi Krupówek, mojego ulubionego miejsca w Zakopanem. Tak to tutaj właśnie wygląda. Przepięknie. Polecam wam Krupówki. Zwykła ulica, taka magiczna. No nie, najlepszy deptak w Polsce. Nigdzie nie ma takiego deptaku jak tutaj na Krupówkach w Zakopanem. Nie ma co do czego porównywać w ogóle. Nie wiem, na przykład Karpacz też, w Karpaczu jest deptak, jak dobrze wiecie. Tam też nagrywałem odcinek, także tutaj wam przypnę kartę, możecie się cofnąć. No ale to nie ma co porównywać Karpacza, a Zakopane tam deptak jest zrobiony po prostu ze zamkniętej ulicy, która kiedyś była czynna, a tutaj mamy numerny deptak.
Co chwilę stoiska z oscypkami, ceny mniej więcej są takie same albo podobne na wszystkich stoiskach. Także tak to mniej więcej się tutaj kształtuje. Za chwilę zbliżymy się do karczmy u Fiakra. To jeszcze to jedna z najlepszych restauracji w Zakopanem. Byłem 2 lata temu, także jeżeli nic się nie zmieniło, to jedzenie jest bardzo dobre. A przede wszystkim było wtedy dobre. Tutaj właśnie w tej części pod koniec naprzeciwko tej karczmy, którą za chwilę wam pokażę. Tutaj jest też dużo właśnie takich małych sklepików z pamiątkami. Ja pamiątki będę kupował już pod koniec mojego wyjazdu, czyli najprawdopodobniej w sobotę rano albo w piątek wieczorem. A dzisiaj, przypominam, mamy środę 7 czerwca. I tutaj właśnie po lewej stronie możecie zobaczyć pełno tutaj właśnie takich małych straganów z pamiątkami. Pełno maskotek, kubków, magnesów. Mamy też bryczki. Cena takiej bryczki, jeśli chodzi o przejażdżkę po Zakopanem, to jest 200 zł. To zależy też od trasy, może być na przykład 250. Ja się ostatnio właśnie pytałem, w tamtym miesiącu to było właśnie tak od 200, 250 w górę. A tutaj właśnie macie tą karczmę u Fiakra, o której wam przed chwilą wspominałem. A my już pomału dochodzimy do końca Krupówek. Tutaj też mamy po lewej stronie nowy wybudowany budynek. Miesiąc temu podczas majówki on był jeszcze w budowie. Oczywiście w tym odcinku będziecie mieli też przypiętą kartę do odcinka z majówki, także serdecznie Was zapraszam, jeżeli nie widzieliście, a chcielibyście sobie porównać, ile było ludzi na majówce, a ile jest teraz podczas weekendu z Bożym Ciałem. Tutaj możecie słyszeć dzwony, ponieważ tutaj po prawej stronie jest kościółek, za chwilę wam go pokażę.
O i tutaj po prawej stronie mamy oto właśnie taki kościółek. A powiem wam, że już nie mogę się doczekać jutra, jak będzie cała procesja tutaj. Oczywiście postaram wam się to nagrać. Dlatego właśnie z tego miejsca zachęcam was do zasubskrybowania kanału. Wtedy będziecie na bieżąco z wszystkimi moimi odcinkami. I na pewno nie przegapicie w ten sposób kolejnych odcinków z Zakopanego.